Gdy myślimy o śmierci, najczęściej wywołuje w nas ona lęk i przerażenie. Ot przed naszymi oczami od razu staje taka kostucha z ostrą kosą, czasem w całym orszaku zmarłych. Uczymy się od najmłodszych lat, że wszyscy kiedyś umrzemy i że nie można od tej śmierci uciec. Jesteśmy praktycznie od dzieciaka już straszeni tym, że wszyscy kiedyś umrzemy. Modlimy się o dusze zmarłych, prosimy siły wyższe, aby znalazły one ukojenie w zaświatach. Jednak w momencie, w którym decydujemy się na rozszerzenie swojego życia o magię, zaczynamy zauważać, że fizyczna śmierć to wcale nie jest taki game over, jak nas uczono. W tym odcinku naszego podcastu opowiemy sobie o zmarłych. Wiem, że jest to nieco trudny temat, ale porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób budować z nimi relacje i co robić, aby nasi przodkowie osładzali nam życie. Ja nazywam się Ernest, jestem tarocistą, rytualistą, praktykiem zakochanym w ludowej magii, o czym możecie przeczytać na moim blogu na stronie twój tarocista kropka p l. A to jest podcast ezoteryczny, w którym dzielę się z wami moją wiedzą na tematy, które mogą przyprawić o gęsią skórkę, szczególnie w tym czasie. Zapraszam do wysłuchania. Ludowe opowieści roją się od informacji o tym, co dzieje się z nami po śmierci. To jest temat, który naprawdę człowieka zawsze interesował. Już w szkole uczymy się, że w starożytnej Grecji rodzina zmarłego wkładała do jego ust monetę, aby zmarły mógł nią zapłacić Charonowi, przewoźnikowi po Hadesie. Charon miał taką łódeczkę, która sobie tak płynęła w jedną i drugą stronę po Styksie, która była jedną tam z pięciu rzek w Hadesie, a Charon jako właściciel firmy Charonpol <laughs> albo Charonex miał taki no, monopol, można powiedzieć, na usługi przewozowe i sprytnie kazał sobie płacić jednego obola za dostarczenie duszy do pana Hadesu. Nie zapłacisz, nie jedziesz, tak? Jesteś, w zasadzie nie płyniesz, jesteś skazany na to, aby czekać. Czekać aż do samego końca. Ten prosty obrzęd wkładania monety w buźkę Denata pokazuje nam, że no od dawien dawna istnieje wiara w to, że śmierć to nie koniec, a pewnego rodzaju przejście. Tak jak tarotowa karta śmierci, coś przed czym nie uciekniemy, co musi się po prostu wydarzyć, zamknie jedne drzwi i otworzy następne. Ale przejście dokąd w zasadzie? No bo mitologie tak naprawdę nam się rozjeżdżają, jeżeli chodzi o to, co tam się z nami dzieje po śmierci i gdzie w ogóle ta nasza dusza ma zawędrować. W zależności od wyznania funkcjonują różne wizje zaświatów. Od dwupiętrowego Hadesu, w którym, na który składa się Tartar, czyli taka patodeweloperka, gdzie odbywasz kary za swoje grzechy, Wiecie, jak ten Syzyf biedny, <laughs> co cały czas ten wielki kamień sobie wtacza na górę i tak wtacza i wtacza. I jest ten level drugi jeszcze, pola elizejskie, czyli Elysium, na którym dusze tak sobie łażą. Bez wspomnień, bez emocji. W sumie nie wiem, czy to jest ta lepsza opcja, czy ta gorsza, tak szczerze powiedziawszy. Żadna z tych wizji mi się nie podoba. No ale istnieją gorsze wizje zaświatów, na przykład ta, w której zaświaty to korporacja, w której wykonujesz jakieś papierowe roboty dla bogów. Albo ta wizja, w której los zależy od piórka, które jeżeli przechyli się na, wagą na tę złą stronę, to pożrą cię demony. <laughs> Szczerze mówiąc, już wolę tę wizję chrześcijańską, która, jak wiemy, polega oczywiście na tym, że mamy niebo, do którego możemy się dostać, jak będziemy szli po ścieżkach Chrystusa i będziemy głęboko wierzyć, i inne tam rzeczy, które były nam wpajane na lekcjach religii. Mamy czyściec, czyli taką myjnię dla dusz, można powiedzieć, gdzie trafiamy, jak do nieba jeszcze nie możemy, a do piekła to w sumie zesłać nas trochę lipa, bo nikogo nie zamordowaliśmy. Więc sobie tak w czyśćcu czekamy, prawda, majtamy sobie nóżkami i oczekujemy na to, że nasi bliscy będą nas wspierać swoimi modlitwami u Boga, co by nas do siebie przyjął. No i mamy jeszcze ten trzeci poziom, czyli piekło, które ściągając z tych pogańskich mitów, na których się nasza religia opiera, mówię nasza, oczywiście chodzi mi o moja religia, bo jakby nie patrzeć, wychowałem się w chrześcijaństwie. No, ta, ta religia czerpie z mitów, prawda, i chociażby piekło jest tego przykładem, bo wierzy się, że piekło to jest tak trochę pod ziemią i tam jest w sumie taki ogień piekielny, nie, są diabły, ogólnie tam lepiej się samemu nie zapuszczać. Taka łódź w godzinach nocnych, ale jeszcze bardziej niebezpieczna. Pozdrawiam z tego miejsca wszystkich moich znajomych z Łodzi i ich opowieści. Tak, szczerze mówiąc, to jest chyba dobra, to jest chyba dobre porównanie. Jak widzimy, śmierć w religii to nie jest koniec, nie? To, to, to jest zmiana. I to jest pewnego rodzaju, nawet bym powiedział, ewolucja. Coś się musiało wydarzyć, przed tym nie uciekniemy. I przechodzimy właśnie na jakiś wyższy poziom. Pozbywamy się tego ciała fizycznego, przechodzimy level up. Większość wierzeń, które obecnie funkcjonują na świecie, jest oparta na animizmie. I zakładał on między innymi to, że każda istota ma tę swoją duszę, czy też swojego ducha. O tym, czy dusza i duch to to samo, to jeszcze my sobie porozmawiamy kiedyś. To jest dosyć ciężki temat. Ale dzisiejszy temat to są zmarli, tak? I czysto na nich się skupiamy. Mamy więc fizyczną śmierć, mamy pogrzeb, mamy grób, mamy stypę, <laughs> mamy dewolaje, mamy smutek i rozpacz. No i to jest jak najbardziej naturalne, tak? Zmarłych należy opłakać. Jednak gdy minie ten czas, mamy możliwość zrobienia dwóch rzeczy.
Albo idziemy w tę stronę takiego typowego Janusza, typowego Kowalskiego, czyli raz na rok w takim dniu jak dzisiejszy idziemy sobie na groby, sprzątamy, rozmawiamy przy nich o tym, że Stasia kupiła sobie nową sukienkę i że w niej przyszła do kościoła, że kurde, kiedyś to były czasy, a teraz to nie ma czasów, że Nawałka jaki był, taki był, ale całkiem nieźle grali. No i wiecie, te, te wszystkie takie rozmowy przy cmentarzach, podziwianie zniczy, mówienia ten to przestaw tam dalej, bo żeby nie zasłaniał tego, który jakaś ciocia przyniosła i tak dalej. Ale jest też ta druga opcja, ta, która mnie o wiele bardziej interesuje i myślę, że was też, skoro słuchacie ezoterycznego podcastu. Ta druga opcja to zainteresować się trochę bardziej przodkami, tak w taki prawdziwy sposób i zacząć prowadzić ich kult. Uważa się, że kult przodków to jest taka podstawa pod dzisiejsze kapłaństwo, bo zobaczcie, duch uchodzi z ciała. Wędruje sobie gdzieś tam do danego miejsca, korzystnego lub tego mniej korzystnego, a osoby znające się na rozmowie z duchami i bogami mogą posłużyć swoją radą i umiejętnościami, aby przebłagać tych drugich, by zmarli zyskali spokój i na przykład rozgrzeszenie z win, które popełnili tam za życia. Brzmi znajomo? <laughs> Jednak wcale nie musicie dawać na wypominki facetowi w czerni. Możecie pójść w nieco bardziej czarownicze rejony i poświęcić w swoim domu mały kawałek przestrzeni, aby ustawić kilka zdjęć, wodę i świecę. Możecie też pójść w nieco bardziej hardkorowe strony. Niektóre wierzenia na przykład sugerują, że dobrze byłoby zmarłego z rodziny złapać, czyli sprowadzić jego ducha do jakiegoś naczynia, na przykład lalki, drzewa, aby móc potem z nim wchodzić w interakcję i wykorzystywać go w magicznych czynnościach. Na tym polega nekromancja. I nekromancja, wiem, że wam się wydaje od razu, że to jest taki facet w czerni, który, tak przed chwilą mówiłem o facecie w czerni, ale to jest inny facet w czerni z bardzo siwymi ustami, który wzywa tam duchy zmarłych, a nie, nie. Często nekromancja wygląda tak, że wyciągamy jakąś lalkę, kawałek drewna ładnie wystrugany i my wiemy po prostu, że w tym się znajduje duch naszego przodka. Ale my nie o tym dzisiaj. My nie o tym. My o komunikacji z przodkami. Moglibyśmy się zastanowić w ogóle, po co to wszystko, tak? Po co w ogóle czcić tych przodków, skoro odeszli? Dajmy im umrzeć w spokoju, zostawmy ich, niech, niech nie przychodzą do nas z powrotem. W ogóle gdzieś w ezoterycznym środowisku, jak zadacie na grupkach tarotowych pytanie, co tam słychać u mojego wuja w zaświatach, to odpowiedzą wam, a czemu w ogóle o to pytasz? A daj mu umrzeć w spokoju. Czemu w ogóle? Po co? To takie niezrozumienie jakby tego, że Motyw przodków i motyw, motyw współpracy z nimi to jest jedna z najważniejszych rzeczy, od których powinno się zacząć tę e, przygodę w ezoteryce, w magii. Więc moje pytanie, po co to wszystko? Pierwsza odpowiedź to będzie niesamowicie oczywista i bardzo egoistyczna. No, duchy ogólnie, duchy, ale w tym wypadku duchy zmarłych, potrafią wywierać wpływ na to, jak kształtuje się nasze życie. Czemu mielibyśmy nie skorzystać z możliwości i nie poprawić swojego bytu, tak, skoro jesteśmy w stanie to zrobić? Czysty egoizm. Druga odpowiedź, ta powiedzmy ważniejsza, została już podana we wcześniejszym odcinku mojego podcastu, mianowicie duchy zmarłych, a ściślej mówiąc nasi przodkowie, to ci, dzięki którym chodzimy po tym świecie w sposób taki dosłowny lub niedosłowny. Zawdzięczamy im praktycznie wszystko. To, z czego dzisiaj czerpiemy, to jest zasługa właśnie naszych przodków, a pokolenia, które będą tu po nas, będą zawdzięczać te rzeczy nam, tak? Te dobrodziejstwa, które my stworzymy lada dzień albo już stworzyliśmy. Duchy zmarłych, choć wiem, że może brzmieć to nieco zabawnie i pokrętnie, mają swoje potrzeby. A my poprzez kontakt z nimi, modlitwy i ofiary, które będziemy im składać, możemy zapewnić im rozwój duchowy, spokój i być może zbawienie. Zbawienie, życie wieczne czy reinkarnację, w zależności od wierzeń. Duchy naszych przodków, ich działania, ich krew i pot, które podlały tę ziemię, sprawiły, że wyrosły tutaj plony, plony, z których my teraz czerpiemy. Dlatego jest to niezwykle, niezwykle ważne, aby mieć kontakt z tymi przodkami, aby czcić ich, aby zapewnić im ten wzrost duchowy, te potrzeby, które, których od nas wymagają. Wiem, że w tym momencie może to być bardzo zagmatwane, bardzo takie niezrozumiałe i ogólnie możecie mieć w głowie takie wytyfy, o co chodzi, ale w dalszej części tego materiału postaram się, aby było to nieco mniej skomplikowane, postaram się wyjaśnić co z czym i dlaczego. Jeśli więc chcecie zacząć czcić zmarłych, zadbać o to, by niczego im nie zabrakło i w pewien sposób czerpać też z tego profity, zostańcie ze mną, a zaraz Wam opowiem, jak się w ogóle do tego zabrać. No to zaczynamy. Co nam będzie potrzebne? Czuję się, jakbym przedstawiał teraz Wam przepis na ciasto. No to, jakich potrzebujemy składników? Po pierwsze, zmarły.
<laughs> Tak, jak nie macie akurat żadnego pod ręką, to wiecie. <laughs> Przepraszam, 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 ale mam na drugie imię czarny humor po prostu i postaram się już zachować powagę, bo, bo temat jest poważny. No to jest nam potrzebny zmarły. Najlepiej z naszej rodziny i najlepiej taki, który nie miał z nami kosy że, za życia. Dlaczego? No dlatego, że człowiek po śmierci to nie ewoluuje jak Pokémon, nie staje się czystą miłością, chociażbyśmy bardzo tego chcieli, ale jest nadal tą samą świadomością, tym samym człowiekiem, tylko że bez ciała. Dlatego jeśli chcecie zacząć czcić przodków, upewnijcie się, że przypadkiem nieboszczyk nie był z wami mega skłócony albo w ogóle z całą rodziną. Bo jak to był jakiś pustelnik, który totalnie miał gdzieś rodzinę, no to może być ciężko. Taki zmarły może wtedy nie chcieć współpracować, nie przyjmować ofiar, albo co gorsza w ogóle się nie pojawić na naszą prośbę. Dlaczego ma to być ktoś z rodziny, skoro na cmentarzu mamy tyle ciał? To jest dobre pytanie. Odpowiem na to w ludowy sposób. Co w rodzinie, to nie zginie. Czcząc kogoś z rodziny, macie większą szansę na to, że ten duch będzie wam po prostu przyjazny, że nie będzie chciał wam wyrządzić krzywdy. No i zapewne będziecie wiedzieli, co ten duch lubił za życia, tak? Może nawet będziecie mieli coś, co do niego należało. To bardzo się, bardzo się to przyda w stawianiu chociażby ołtarza i potem w czczeniu tego ducha. Co jeszcze będzie nam potrzebne? Jak już wspomniałem, musimy mieć przestrzeń, którą poświęcimy dla zmarłego lub dla zmarłych. Nie musi ona być duża, może być no, naprawdę malutka. Nie ma żadnych zasad, jeśli chodzi o to miejsce. Może to być zarówno mała szafeczka, półeczka, jak i stolik. Ważne jest, aby wcześniej takie miejsce oczyścić, zarówno fizycznie, jak i duchowo. Pobłogosławić je, czy też poświęcić dla danej sprawy, w tym wypadku na cześć zmarłego, czy konkretnych zmarłych. Oczyścić możemy na przykład za pomocą Florida Water. To jest taka woda kolońska wykorzystywana w hoodoo. Możemy oczyścić za pomocą jakichś ziół ludowych typu czarcie żebro, hyzopem można oczyścić, można pobłogosławić wodą święconą, jeżeli jest wam to bliskie. Jeżeli nie, musicie odwołać się do tradycji, w których zostaliście wychowani. Na naszym ołtarzu będziemy też potrzebowali na pewno źródła światła, czyli na przykład świecznika ze świecą oraz szklanki wody. Różne źródła tutaj będą się kłócić oczywiście, mogą pojawić się informacje, że na przykład w Mesa Blanca nakazuje się konkretną ilość kielichów z wodą. Spirytyści na przykład w zależności od tam od nurtu podają, że musi to być od jednej, od jednej do dziewięciu szklanek czy też kielichów z wodą.
Są też tacy, którzy mówią, że to świec powinno być dziewięć. To jest naprawdę nieważne w tym momencie. Nie ma to większego znaczenia. Musimy mieć świecę, musimy mieć wodę. Musimy też mieć oczywiście reprezentację zmarłego, czyli albo tutaj jego zdjęcie, albo jakieś rzeczy osobiste. Najlepiej w ogóle, żebyśmy mieli trochę tych rzeczy osobistych, jakiś, nie wiem, zegarek, jakaś chusteczka, najlepiej nieużywana. Wiecie, wszystko to, z czym zmarły miał kontakt, co lubił za życia, może miał jakieś ulubione, nie wiem, cygaro, czy, czy, czy papierosy jakieś. Wiecie, to wszystko warto po prostu mieć. W niektórych wypadkach, to bym polecał już bardziej zaawansowanym osobom, poleca się mieć na ołtarzu dla przodków ziemię cmentarną. Ale tutaj nie chcę mówić o, o co chodzi konkretnie, jak to się zbiera i tak dalej, to nie na to, nie na ten moment. Więc tak, rzeczy pokroju jakieś kwiaty, kadzielnice, misy z jedzeniem i tak dalej, to już są optymalne sprawy. Nie musimy ich mieć, ale oczywiście możemy. Przy tak ustawionym ołtarzu będziemy codziennie, codziennie podkreślam, przez okres minimum dwudziestu, dwudziestu jeden dni przychodzić, modlić się do sił wyższych o siły duchowe dla zmarłego, o jego bezpieczeństwo, o wzrost duchowy, moc dla niego. Będziemy rozmawiać z duchem, modlić się za niego, opowiadać mu, co tam u nas słychać, co tam słychać u rodziny, a po około miesiącu możemy zacząć nawet prosić go o drobne przysługi. No i tutaj pojawia się pewien problem. <laughs> No bo wiecie, jeśli rozmawiacie z duchami albo, no nie wiem, jesteście świadomi tego, że duchy do was mówią, to są dwie opcje. Albo macie super skille duchowe i powinniście je absolutnie rozwijać, albo raczej powinniście to skonsultować z psychiatrą. I nawet jeżeli jesteście świadomi i pewni, że to są wasze jakieś skille magiczne, to również warto skonsultować się z psychiatrą, tak na wszelki wypadek. Pisałem o tym na blogu, ale to już inna sprawa. Ogólnie jak się słyszy głosy, nawet w ezoteryce, bez jakiegoś treningu magicznego, no to nie świadczy to zbyt dobrze. Jednak słyszenie duchów, czy widzenie ich, to jest możliwe. To jest możliwe, naprawdę, jest możliwe, żeby się tego nauczyć, ale nie jest to umiejętność, która totalnie jakoś musi nam występować, jeśli chcemy nauczyć się komunikacji z duchami. Ostatnio czytałem o tym fajną książkę, Consorting with Spirits, jeżeli dobrze pamiętam tytuł, będzie on w opisie. Ona w bardzo fajny sposób tłumaczy metody na kontakty z duchami, inne niż te, które najchętniej byśmy zastosowali, czyli widzenie face to face. Inna książka na ten temat, polecana chyba przez wszystkich okultystów, to jest Communing with Spirits Martina Colemana. Mam nadzieję też, że dobrze tutaj nazwę podałem. Oczywiście w opisie tego odcinka podam oba tytuły i parę też dodatkowych. O czym mówiłem?
A, o kontakcie. O kontakcie z duchami, okej. Okay. Jest on jak najbardziej możliwy, ale zwykle trzeba do tego takich długich miesięcy ćwiczeń, czasem nawet lat, nad wyciszeniem się i dostrojeniem do tych subtelności, które zwiemy duchem. W zupełnej większości przypadków jednak wystarczy nam ołtarz, relacja z duchem i kilka rzeczy niezbędnych do przeprowadzenia rytuałów, jeżeli takowe chcemy przeprowadzać. Może nie usłyszymy wtedy naszego nieboszczka dziadunia, który mówi spoko, spoko mordeczko, zrobię tak, żebyś dostał ten awans w pracy, ale jeśli nasze warunki zawodowe się poprawią po pewnym czasie od rytuału, to bez umiejętności słyszenia duchów będziemy pewni, że umiemy się z nimi komunikować. Załóżmy więc, że mamy już postawiony ołtarz i codziennie przychodzimy, zaczynamy od wezwania ducha, tak, prosimy go, żeby przybył do nas, modlimy się do sił wyższych, by, by to zrobił, by przybył, by dały mu te siły wyższe moc, by pozwoliły mu na rozwój. Okazujemy mu dary, tak, w postaci światła świecy, wody i kadzidła na przykład, albo niesolonego jedzenia, na przykład po studencku miski ryżu. Opowiadamy mu, co tam słychać w ogóle w naszym życiu, co słychać u rodziny, a następnie dziękujemy mu za przybycie, prosimy o odejście i powrót, gdy go wezwiemy. Dziękujemy tym siłom wyższym, siłom opiekuńczym i co? I zamykamy, w cudzysłowie mówiąc, ten ołtarz, tak? Bardzo często jest tak, że na początku i na końcu takiego obrzędu dzwoni się dzwoneczkiem, czy stuka się kilka razy w ołtarz. No i po pewnym czasie, najczęściej właśnie to jest tak po okresie dwóch, trzech tygodni, powinniśmy zacząć odczuwać, a może nawet i słyszeć, subtelne zmiany. Na przykład poprzez medytację przy ołtarzu możemy zacząć widzieć naszego przodka, czuć jego obecność, albo po prostu wiedzieć, że on tam jest. To jest najczęstsze takie, jeżeli nie mamy umiejętności widzenia czy słyszenia duchów, to najczęściej po prostu wiemy, że ktoś tam jest po drugiej stronie, tak jakby jakieś lustro weneckie przed nami było i, i wiemy, że ktoś tam jest, ten ktoś nas widzi, ale my jego już tak nie do końca. Nie musimy bawić się oczywiście w paranormal activity i mówić, ciocia rzuci teraz talerzem z jedzeniem, to <laughs> będę miał pewność, że ciocia, że ciocia tam jest. To, to by było trochę głupie z naszej strony i takie zachowanie może chociażby zniesmaczyć ducha. No więc przez jakiś miesiąc, prawda, tworzenia takiej relacji z duchem powinniśmy odczuć właśnie jego towarzystwo. Czasem dzieje się to wcześniej, czasem dzieje się to później i nie musi to być, podkreślę, nie musi to być w taki sposób, że my ducha widzimy. To jest naprawdę trudne, żeby, żeby to zrobić, albo wymaga jakichś specjalnych warunków. To może być na przykład poprzez widzenie przez sen.
Bo powiedzmy, że rozmawiamy z tym duchem, rozmawiamy i prosimy go, żeby przez sen tak ukazał nam się, albo żeby dał nam jakiś znak we śnie. A kiedy już właśnie mamy z nim już taką relację lepszą, kiedy wiemy, że możemy już go o coś prosić, to właśnie poprzez takie zmiany w naszym życiu, bo na przykład gadaliśmy naszej cioci zmarłej o tym, że bardzo chcielibyśmy mieć poprawę warunków w pracy, bo ktoś nas tam nie lubi, bo, bo, bo coś tam się dzieje i na przykład po kilku dniach od ciągłego trucia cioci, że, że tak się dzieje, nasze warunki w pracy zaczynają się polepszać. Dana osoba przestaje nas tak, nie wiem, nie lubić. No to wtedy wiemy właśnie, że mamy ten kontakt, tak, z duchem i że coraz to lepiej to wygląda. Nie wiem, czy mogę tutaj to powiedzieć, ale moim takim najsilniejszym e, taką sytuacją, w której wiedziałem po prostu, że, że ten duch tam jest, e, było na początku mojej przygody, jak bardzo mocno zależało mi na tym, żeby mieć z kimś kontakt. A tej drugiej osobie tak średnio zależało na tym, żeby mieć ze mną kontakt. I wtedy ja poszedłem do ołtarza dla mojego przodka, no i tam nawrzucałem ostro, że, że tak jest, a bardzo bym chciał to zmienić i tak dalej, i tak dalej. I po paru minutach w zasadzie od skończonego gadania do, do przodka dostałem wiadomość od tej osoby. Taką po prostu, wiecie, znikąd. Po prostu nagle się ta osoba do mnie odezwała. I to był jasny jakby przykład tego, że no, duch mnie słucha i lepiej, żebym uważał na to, co przy nim mówię. Jeżeli chodzi o sam jakby proces rytualny przy ołtarzu dla przodka, no to oczywiście możemy sobie pomóc spróbować, tak, możemy sobie spróbować w ogóle pomóc rytualnie, na przykład poprzez wezwanie duchów przodków na naszym ołtarzu. Możemy im powiedzieć właśnie, jak wygląda sytuacja, że prosimy o pomoc, żeby ktoś na przykład przestał coś robić, albo wykorzystując te, ten przykład z pracą, żeby ktoś w pracy był dla nas milszy. Jak to w ogóle zrobić? No to w tym celu mm, powinniśmy dodatkowo obok naszego ołtarza, czyli na innej powierzchni, położyć zdjęcie danej osoby, która no tak średnio nas lubi w tej pracy, przykryć ją pobłogosławioną lawendą, bo lawenda jest duchem, rośliną, która ma w sobie ducha, który uspokaja daną sytuację. Na tym zdjęciu możemy właśnie postawić świecę niebieską najlepiej, która została ubrana w oliwę z oliwek, nad którą trzykrotnie odmówiliśmy psalm dwudziesty trzeci i całe takie, całą taką przestrzeń pobłogosławić jeszcze raz i pomodlić się nad nią, żeby właśnie zadziałało to w taki sposób, w jaki my chcemy. Ważna uwaga. Pamiętajcie, nigdy nie kładźcie na ołtarzu przodków zdjęcia osób, które żyją. Możecie się domyśleć dlaczego. I wracając.
W trakcie tego, jak już przygotowaliśmy ten cały setup, położyliśmy te świece, zdjęcie i tak dalej, możemy poprosić naszych przodków, aby uspokoili tę osobę, obiecując im, że gdy to się stanie, zapalimy dla nich na przykład specjalne kadzidło, czy ugotujemy coś i złożymy im w ofierze. Potem możemy właśnie dodatkowo zapalić przygotowaną świecę w tym celu i powtarzać ten proces na przykład pięć dni. Jeśli ta osoba po tym czasie się uspokoi, pamiętajcie, aby zrobić to, co zostało obiecane. To jest mega ważne, aby dotrzymywać obietnic w duchowym świecie. Naprawdę, o tym jeszcze kiedyś będę mówił. Jest to jedna z wielu sytuacji, w których przodek czy przodkowie mogą Wam pomóc. Nie będę tutaj oczywiście opisywał, jak taka praca może wyglądać, bo to zajęłoby kilka godzin w zależności od sytuacji, ale wrzucę tutaj niżej kilka książek o pracy z duchami, między innymi te tytuły, które tutaj wspomniałem wyżej. Ostatnie w sumie, o czym chciałbym opowiedzieć, to chrześcijaństwo a kult przodków, bo może to się wydawać nieco dziwne. W takim chrześcijańskim ujęciu, no to my przodków wiadomo nie czcimy. Raczej prosimy Boga, by było im jak najlepiej. I jest to pewna subtelna różnica. Absolutnie możemy czarować z przodkami i być jednocześnie chrześcijaninem. Robiąc czary po chrześcijańsku, to my trochę zakładamy taki sztuczny wąs, niczym Jacek Soplica z Pana Tadeusza, i udajemy, że o nie, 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 my tutaj robimy poważne, pobożne rzeczy, to, to, to nie jest magia. Tylko to po prostu to tak nazywamy, tak? Nazywamy to aktem na przykład religijnym, czy a, zawierzeniem Bogu czegoś, a inni by to nazwali po prostu magią. Dlatego właśnie my najpierw wzywamy Boga, modlimy się do Niego, a potem dopiero przodków. I cyk, mamy chrześcijański kult przodków. Troszkę inaczej to nazwaliśmy niż po prostu kult przodków, bo trzeba sobie jakoś radzić, ale absolutnie jest to jak najbardziej w porządku. I właśnie, jeśli chcecie sobie jakoś w tym życiu <laughs> radzić, to kierunek przodkowie. Serio, może to być dla Was kierunek najlepszy. Nie jest on aż tak wymagający, a potrafi zdziałać cuda. I naprawdę nie jest ciężko znaleźć przodka, z którym będzie można współpracować. Mówi się kult przodków, ale tak naprawdę chodzi o każdego zmarłego, z którym mieliście dobry kontakt. Sąsiad, przyjaciel, stary nauczyciel, w niektórych wypadkach nawet pies. I wszyscy mogą wam pomóc. Z psem się może ciężko być dogadać, ale można, dla, dla chcącego nic trudnego.
Warto czcić przodków, tak? Warto. Nawet dla samej tej egoistycznej strony, że mogą oni nam pomóc w tym życiu. Ale chyba taki główny cel, dla którego powinniśmy czcić tych przodków, to po to, żeby o nich nie zapomnieć. Żeby pomóc im, żeby im ulżyć po śmierci, żeby oni mogli również się rozwijać, mimo że ich ciało to już tak średnio się trzyma, ale to jest chyba ważniejszy cel, żeby właśnie pomóc naszym przodkom po śmierci, a to, że oni pomogą nam w naszym fizycznym życiu, to jest już taki dodatek. Zapraszam Was serdecznie do opisu tego odcinka. Znajdziecie tam pomocne lektury na ten temat i jeszcze raz zachęcam Was naprawdę do kultu przodków. Dziękuję mega, mega za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do, do, do czczenia swoich przodków. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat współpracy z przodkami, czy chcielibyście poruszyć jakiś inny temat na podcaście, to śmiało piszcie na mojego maila twójtarocista małpa gmail kropka com. No i cóż, ja Was raz jeszcze zachęcam do czczenia przodków, bo to może być naprawdę jedna z najważniejszych decyzji, jakie możecie podjąć w swoim ezoterycznym, duchowym rozwoju. Ja nazywam się Ernest i jeśli nie wystraszyły Was moje opowieści o duchach, to chętnie zostanę Twoim tarocistą. Do usłyszenia. Cześć!